Brytyjski językoznawca i geograf Multilingo Man przedstawia
naprawdę zaskakujące ciekawostki na temat geografii Polski względem Turcji.
Witam serdecznie.
W tym filmie chciałbym podzielić się z wami kilkoma zaskakującymi ciekawostkami na temat położenia geograficznego Polski względem Turcji. Po turecku. Türkiye. Turcja jest państwem położonym głównie w Azji Zachodniej, a częściowo również na terytorium Europy Południowo-Wschodniej.
Uwaga! Wszystkie podane przeze mnie odległości są podawane w linii prostej.
Stolica Turcji, Ankara, położona jest prawie w środku części azjatyckiej kraju, która stanowi 97% jego powierzchni. Natomiast największym i najludniejszym miastem w Turcji jest Stambuł, leżący na północnym zachodzie kraju. Zachodnia część Stambułu znajduje się w Europie, zaś wschodnia część w Azji. Turcja graniczy z dwoma krajami europejskimi, Bułgarią, Grecją oraz sześcioma krajami azjatyckimi, Gruzją, Armenią, Azerbejdżanem, Syrią, Irakiem i Iranem. Aby dostać się z Polski do Turcji drogą lądową, trzeba przejechać przez cztery kraje: Słowację, Węgry, Serbię i Bułgarię. Niemniej jednak ze stolicy Turcji jest bliżej do stolicy Polski niż do stolicy Iranu. Odległość pomiędzy Ankarą a Warszawą wynosi 1641 kilometrów, a odległość pomiędzy Ankarą a Teheranem 1694 kilometry. Ze Stambułu jest bliżej do stolicy Polski niż do stolic trzech krajów graniczących z Turcją: Iraku, Azerbejdżanu, Iranu. Odległość pomiędzy Stambułem a Warszawą wynosi 1385 kilometrów, a odległości pomiędzy Stambułem a Bagdadem, Baku i Teheranem odpowiednio 1609, 1756 i 2040 kilometrów.
Mało tego, odległość pomiędzy Stambułem a Radomiem wynosi niespełna 1300 kilometrów. Podczas gdy odległości pomiędzy Stambułem a dwiema miejscowościami znajdującymi się w województwie podkarpackim, Ustrzykami Dolnymi i Czarną Górą, wynoszą odpowiednio 1057 i 1046 kilometrów.
Dla porównania,
Odległości pomiędzy Stambułem a Tbilisi i Damaszkiem, stolicami Gruzji i Syrii, wynoszą odpowiednio 1326 i 1057 kilometrów. Można więc powiedzieć, że Stambuł położony jest prawie w połowie drogi pomiędzy Tbilisi a województwem mazowieckim, a także pomiędzy Damaszkiem a województwem podkarpackim.
Jeszcze nie koniec niespodzianek.
Najdalej na zachód wysuniętym punktem Turcji jest przylądek Awlaka leżący na wyspie Gökçeada. Podczas gdy graniec południowo-wschodni kraju znajduje się w okolicach miasta Şemdinli, czyli na granicy z Iranem. Paradoksalnie od przylądka Awlaka jest bliżej do Warszawy, Olsztyna oraz Gdańska i innych miast leżących w województwach mazowieckim, warmińsko-mazurskim i pomorskim niż do Şemdinli. Odległość pomiędzy przylądkiem Awlaka a Şemdinli wynosi 1690 kilometrów.
Dla porównania,
Odległości pomiędzy przylądkiem Awlaka a Warszawą, Mławą, Olsztynem, Mrągowem, Giżyckiem, Węgorzewem, Gołdapią, Gdańskiem, Sopotem i Gdynią wynoszą mniej niż 1690 kilometrów.
Innymi słowy,
Z zachodniej Turcji jest bliżej do północnej Polski niż do południowo-wschodniej Turcji. Niesamowicie! A teraz porównajmy Polskę i Turcję pod względem powierzchni i liczby ludności. Powierzchnia Polski wynosi niespełna 313 tysięcy kilometrów kwadratowych, a powierzchnia Turcji przeszło 783 tysiące kilometrów kwadratowych. W związku z tym Turcja jest 37. co do powierzchni krajem na świecie, a Polska 71. Niemniej jednak liczba ludności Polski wynosi obecnie niespełna 38 milionów mieszkańców.
Tym samym Polska jest 38. co do liczby ludności krajem na świecie. Zaraz przed Kanadą, a zaraz za Afganistanem. Natomiast liczba ludności Turcji wynosi przeszło 84,3 miliona mieszkańców. W związku z tym Turcja jest 17. krajem na świecie co do liczby ludności, zaraz przed Iranem i Niemcami, a zaraz za Demokratyczną Republiką Konga. Jeśli spodobał Ci się ten film,
to daj łapkę w górę, napisz komentarz i zasubskrybuj mój kanał. Dziękuję za uwagę i zapraszam na inne filmy na kanale.
Görüşürüz.
Do zobaczenia.
See you.